Białostocki Ruch Esperancki ma sto lat. Z tej okazji w ostatni weekend maja odbyły się liczne imprezy, w których udział wzięli esperantyści z Polski oraz z zagranicy.
Impreza ta miała na celu upamiętnienie tych wszystkich działaczy, którzy w ciągu stu minionych lat starali się o, o stworzenie najpierw organizacji esperanckiej, później biblioteki esperanckiej. Wymienić tutaj należy przede wszystkim Jakuba Shapiro i Leona Kłodeckiego. Z tej okazji odbyła się promocja tomika poezji Jana Leończuka w języku esperanto. Wręczono nagrody dla uczestników konkursu na grę planszową związaną z esperantem w Białymstoku. W sobotę odbyły się wycieczki do, na Świętą Górę Grabarkę i do Świętej Wody, gdzie esperantyści, katolicy ustawili krzyże w intencji pokoju na świecie. W Białymstoku natomiast odbyła się gra miejska poświęcona, poświęcona esperantu i obiektom związanym z esperantem. W niedzielę natomiast esperantyści udali się na wycieczkę do Grodna. W poniedziałek w Białymstoku, na Uniwersytecie w Białymstoku została zorganizowana konferencja poświęcona dorobkowi Ludwika Zamenhofa w Białymstoku.
Szacuje się, że na świecie jest kilkaset tysięcy osób znających esperanto, natomiast Białostockie Towarzystwo liczy około osiemdziesięciu esperantystów. Jednym z zagranicznych gości zaproszonych z okazji stulecia Grupy Esperanckiej i Białostockiego Towarzystwa Esperantystów był Brunetto Cassini, prezes Fundacji Zamenhofa.
Mi venis tre volonte, ĉar dum la lasta jaro eh, tre multaj aferoj okazis en tiu ĉi urbo rilate al Esperanto.
Przyjechałem bardzo chętnie, ponieważ w ciągu ostatnich trzech lat w tym mieście wydarzyło się wiele rzeczy związanych z językiem międzynarodowym.
Post Universala Kongreso, antaŭ du semajnoj la biblioteko de la eh, grupo estis donita al la eh, registaro, kiu starigis ĝin en Zamenhof Centro, Zamenhof Centro kiu ankaŭ dum la lasta jaro estis eh, lanĉita kaj nun estas la centjara datreveno de la societo, do estas sinsekvo de gravaj eventoj en Bialistoko pri Esperanto.
Światowy Kongres Esperantystów, dwa tygodnie temu otwarcie przez władze Biblioteki Esperanckiej w ramach Książnicy Podlaskiej budynku Centrum Zamenhofa. A teraz ma miejsce stulecie ruchu. Widzimy więc całą serię ważnych wydarzeń związanych z esperantem w Białymstoku. Bardzo się ucieszyłem, kiedy zostałem zaproszony. Mam znów możliwość rozwijania na miejscu spraw Fundacji Zamenhofa, prezesem której zostałem wybrany w grudniu na trzyletnią kadencję.
Kaj eh, mi estis tre feliĉa ke mi estis invitita, ĉar tio estas eh, alia okazo por interkompreniĝo tra la mondo.
Chcę uczynić z fundacji siłę napędową działań związanych z ideą patrona i przywracania możliwości łatwej komunikacji międzynarodowej.
Eh, estas lanĉata nun unu projekto kiu eh, realiĝos en Bialistoko verŝajne en eh, du mil dek du, sed eble eĉ jam en du mil dek unu dum somero.
Obecnie zaczynamy nowy projekt, który będzie zrealizowany w Białymstoku latem dwa tysiące dwunastego roku lub jeszcze w dwa tysiące jedenastym. Planujemy zaprosić tu wiele setek studentów z całej Europy, którzy mogliby się uczyć jednocześnie wszystkich oficjalnych języków Unii.
Eh, ni planas inviti ĉi tie plurajn centojn da studentoj el tuta Eŭropo por lerni samtempe ĉiujn lingvojn de Eŭropo.
Oczywiście wszyscy nie będą się uczyć wszystkich języków, każdy wybierze po dwa i będzie uczestniczył w dwutygodniowym stażu, ucząc się rano jednego, a po południu drugiego języka.
Do ne ĉiu lernos ĉiujn lingvojn, kompreneble ĉiu elektos du lingvojn kaj lernos en dusemajna kurso matene unu el la du lingvoj, posttagmeze la alian, kaj estos tamen je dispono kursojn pri ĉiuj dudek tri oficialaj lingvoj de Eŭropo kaj kompreneble de Esperanto, kiu estos la ilo kiu permesos al tiu personoj interkompreniĝi kaj ankaŭ vidi, ke estas iu pli simpla maniero eh, konstrui Eŭropon ol per dudek tri malsamaj lingvoj ĉiuj egalaj, kio ne eblas.
Będzie można jednak wybierać spośród wszystkich dwudziestu trzech oficjalnych języków Unii Europejskiej. Dodatkowo można będzie oczywiście wybrać esperanto, które jest narzędziem pomagającym we wzajemnym zrozumieniu i pokazującym, że istnieje łatwiejsze rozwiązanie niż budowanie wspólnej Europy na dwudziestu trzech równych sobie językach, co jest po prostu niemożliwe do zrealizowania.
Tutsimple.